Jeżeli spodobał Ci się odcinek, no to nie zapomnij o zostawieniu łapki w górę.
Cześć, cześć, witajcie.
Zapraszam. Z tej strony Olgierd ThePlayer, a to jest kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj kolejny odcinek z Brawl Stars. I, i dzisiaj będziemy sobie grali w wielką grę. Myślę, że na początek fajny by był Frank. A jeżeli odcinek Wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. No i możemy zaczynać. Dobra. Tutaj jest... Dlaczego ktoś jest smutny? A Jean jest smutny. Bo nie może ulta użyć, czy co? Czy net może? Nie wiem. No, Poco może się leczyć. To jest najgorsze. Najgorsze jest to, że Poco może się leczyć. Ale mało się leczy, to dobrze. To dobrze, że mało się leczy. Raczej dobrze. I mało atakuje, bardzo mało. Jak na po... Jak na taką postać, to atakuje. O nie, zużyłem ulta. No dobra, pójdę sobie dalej. Ale nie wiem, czy... Myślę, że go damy radę załatwić. Dobra. No już jest nieźle obity. Ten Poco. Już możemy do niego iść w sobie. Damy sobie nawet emoteczkę. No dobra. Halo, panie Poco. A Shelly tylko z nim walczy. No nie wiem, czy to za dobry pomysł był. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Nie, znowu zmarnowałem ulta. Kurczę. Dobra, dawaj, chodź tu. Chodź tu, chodź tu. Dawaj ulta. Mamy go. Mamy go. Ja bym chciał zadać ostateczny cios, ale nie wiem, no mamy go. Mamy teraz ulta jeszcze. No i pokonany, bardzo ładnie. Zostało dwadzieścia trzy sekundy, żebyśmy przegrali, więc jest nawet spoko. No i mamy oczywiście to sto. sto żetonów, sto dwadzieścia dokładnie, bo jeszcze tutaj te żetony. Myślę, że możemy sobie zagrać kolejną. Okej, drugą grę da- gram sobie kolcikiem. Dobra, i kto tam jest, bo nie zauważyłem. Właśnie problem, kto tam jest. A, El Primo. On się nie rusza? Nie ruszał się długo. Ale się zjechaliśmy. On ma bardzo słaby net. Bardzo. Widać. On ma taki lagi.
Dobra, dawaj. Jak my go tak szybko pokonamy, naprawdę Mortis jeszcze go jedzie. Nie, to jest masakra. Nie wiem, ile zostanie. No, ale szybko go dość pokonamy. Dobra, chodź tu, El Primo. Siup, siup, siup. Mamy go już, czy nie? Nie, oni się z nim bawią, naprawdę. To jest świetne. Ta runda mi się bardzo spodobała. No i koniec. Koniec rozgrywki. Ja też mam mm, dziesiątą moc na kolcie i nie wiem, jaki star power wziąłem. Y, Szybkość strzałów i zakres y, ataku kolta zwiększają się o jedenaście procent. Dobra, spoko. Myślę, że możemy już przejść do w tej rundzie. Weźmiemy sobie El Primo. Okej. Lecimy. Dobra, kto tam jest? Yy, Frank! Frank! O nie! No to może być ciężkie. To będzie, będzie bardzo ciężkie. Ale ja mogę blokować mu ulta. O tyle dobrze. No dobra, dużo go po- poatakowałem. Jest szansa też, że nam się uda. Jakaś szansa jest. I czy on teraz ma ulta, czy nie ma? Ma. Dobra, czyli przeskoczę sobie. No, jeszcze troszkę go zaatakowałem, bo użyłem ulta. Teraz ulta nie mam. Ale, ale, co tak mu szybko procenty spadają nagle? Kto go tak obija dobrze? Wieżyczka? O nie. A on nie bije teraz nikogo. Zablokowało mu się? A już po prostu wie, że nie ma szans. <laughs> No dobra. To pa. Pa, Frank. Dobra, skończyliśmy. To było ładne. Trzy zwycięstwa mamy w tym odcinku. No bardzo mi się to podoba. I mamy jeszcze jakąś nagrodę? Tak. Dobra, także jaką my nagrodę tutaj mamy? Skrzynkę malutką. Dobra, otwieramy i... Jest! Gadżet jeszcze! Słuchajcie, jest... ten odcinek jest bardzo fajny. Na końcu jeszcze mamy gadżet do... do Jessie. No myślę, że fajnie.
Myślę, że fajnie. Mam świecę iskrowa i to jest ten nowy gadżet. Prędkość ataku złomka jest podwajana na pięć sekund. Super. Złomek to jest jej chyba ten kolega. Ja nie mam żadnych skinów do Jessie, oprócz oczywiście tego czerwonego. No i myślę, że już możemy zakończyć ten odcinek. Jeżeli wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, pa!